Na Kiwi bardzo ciekawa sytuacja, ponieważ też oddalę wykres, zbudujmy sobie ten kontekst, też szersze spojrzenie na rynek. Widzimy, że zbliżamy się do okrągłego poziomu zero siedemset, jest to psychologiczny poziom cenowy dla tego rynku. No i tutaj w okolicach tego poziomu wypada również współczynnik osiemdziesiąt osiem i sześć mierzony tutaj z dołka z dwudziestego czwartego czerwca. Również tutaj wypada zakończenie potencjalnej struktury geometrycznej. Jest ona oznaczona tymi zielonymi prostokątami. Natomiast widzicie, że też w ostatnim czasie rynek bardzo fajnie reaguje na układ geometryczny oznaczony czerwonymi prostokątami, więc ponownie możemy ten zakres korekcyjny nałożyć na ostatni dołek. Widzimy, że w okolicach kursu zero siedemset sześć wypada górna podstawa, jest to taki lokalny obszar Z Z B, tak zwane schody cenowe. Natomiast jeżeli reakcja popytowa byłaby większa, no to wtedy możemy wyznaczyć również większy układ geometryczny na bazie większej korekty. Niech będzie to kolor niebieski, ponieważ widzę, tutaj nie mamy niebieskiego. No i wtedy oczywiście nanosimy na ostatni dołek. No i to zakończenie wypada w, w tej strefie Z Z B w okolicach kursu zero siedemset dziesięć, więc też ten układ warto brać pod uwagę. No i tyle, jeśli chodzi o Kiwi, ale też widzicie, przeważa tutaj tak naprawdę geometria.